Kochani emeryci, to będzie setny jubileuszowy film na moim kanale. W związku z powyższym będę gadała. Będę gadała moim zdaniem bardzo ciekawie, więc jeżeli macie chwilę czasu, to sobie zróbcie kawkę albo herbatkę. Nie polecam ciasteczek i kompocików, o tym będzie na końcu trochę. I posłuchajcie moich przemyśleń dotyczących tego, jak się nie nudzić na emeryturze. Bo okazuje się, że są osoby, które się na emeryturze nudzą. Ja chyba nie znam takich osób osobiście, może dlatego, że przebywam w towarzystwie osób, które mają aż za dużo <laughs> różnych aktywności i nie na wszystko mają czas. Ale to właśnie jest zawsze kwestia wyboru, czy coś robimy, czy się nudzimy. Słuchajcie, posłuchajcie tego, co ja tutaj będę gadała. Może coś wam się przyda, może coś wam podsunę. No i liczę na to, że się podzielicie też ze mną i z innymi osobami swoimi pomysłami na to, jak się na emeryturze nie nudzić, co robicie, czego się nowego nauczyliście, jak spędzacie czas. Piszcie w komentarzach, bo to jest bardzo, bardzo fajny temat, a myślę, że dotyczy bardzo wielu z nas. Jak się nie nudzić na emeryturze? Mi by do głowy nie przyszło, że można się nudzić, ale niedawno, kilka tygodni temu byłam na takiej wycieczce zorganizowanej gdzieś na wschodzie Polski i rozmawiałam z zupełnie tam przypadkową panią, taką troszeczkę może starszą ode mnie, też oczywiście emerytką. I powiedziała mi coś takiego, że po przejściu na emeryturę nie nudziła się przez pierwsze pół roku, a teraz bardzo cierpi, ponieważ się nudzi. Trochę mnie to zdziwiło, bo dla mnie nuda nie istnieje. To spowodowało to, że zaczęłam się zastanawiać nad tym, jak to jest z tą nudą na emeryturze. Czy rzeczywiście większość z nas znajduje sobie zajęcie i cieszy się jeszcze życiem. I to mnie to trochę tak zmusiło do zastanowienia, bo oczywiście, wiecie, każdy ocenia innych według siebie. Ja się raczej nie nudzę. Jeżeli się nudzę, to w sposób świadomy, o tym wam powiem później, ale dostrzegłam, że rzeczywiście może być to problem dla wielu osób, które na emeryturę przechodzą. Znacie na pewno takie osoby, które tuż przed emeryturą, czy krótko przed emeryturą mówią o tym, co ja będę robił, będę się nudził, walczą o to, żeby jak najdłużej pracować, no też ze względów finansowych, ale tą sferę może pozostawmy tutaj jakby na boku, bo oczywiście to jest bardzo ważne. Niektórzy po prostu muszą pracować i no, nie ma na to rady. Natomiast mówię o osobach, które no, zapracowały sobie na tyle godziwą emeryturę, że mogą z niej przeżyć bez dodatkowej pracy czy bez wydłużania czasu pracy. Mówię o osobach, które się boją przejść na emeryturę, bo nie wiedzą, co będą robić z wolnym czasem.
Chcę wspomnieć też o takiej sprawie bardzo trudnej i smutnej i ona z jakiegoś powodu dotyczy w większości panów. Mianowicie na pewno nieraz słyszeliście, czy może nawet znacie takie sytuacje, kiedy właśnie przeważnie mężczyźni to są, szybko po przejściu na emeryturę niestety żegnają się z tym światem. Trudno mi jest powiedzieć, z czym to jest związane, ale to jest dosyć częste zjawisko. Mam wrażenie, że właśnie u panów jest to dużo trudniejsze, to odejście od takiego rytmu dnia, od trochę stresu związanego z pracą. Nie wiem, może zaczynają się czuć mniej potrzebni. Naprawdę nie wiem. Napiszcie pod filmem, co o tym myślicie, ale często trafia się taka sytuacja, że po prostu panowie mają zawał i nie wychodzą z tego. I jest to właśnie częste na początku emerytury, krótko po zakończeniu pracy po prostu. Nie wiem, czy to jest związane z nudą, z brakiem celu w życiu, z innymi rzeczami, które wpływają oczywiście na taki stres, na stan zdrowia. No ciekawa jestem waszego zdania, ale na pewno jest to może nie zjawisko powszechne, ale jednak często spotykane. Na szczęście nie dotyczy wszystkich i z tego się cieszę, ponieważ dużo czasu teraz spędzam w różnych towarzystwach, gdzie również nie tylko panie, ale również panowie biorą udział w różnych fajnych zajęciach. Zatem, jak się nie nudzić na emeryturze? Ja sobie zdaję sprawę z tego, że ile osób, tyle pomysłów na to nienudzenie się, ale być może są osoby, które nie wiedzą, gdzie szukać możliwości różnych aktywności. Spróbuję Wam to podpowiedzieć. Pierwsza sprawa jest taka, że tak jakby spytać, co robią na emeryturze, to zapewne duża część odpowiedziałaby, że mają działeczkę i na tej działeczce sobie tam kopią, sadzą, zrywają, spędzają czas i jest fajnie, mają co robić. Następna dosyć duża grupa to byłyby osoby, które powiedzą, no zajmujemy się wnukami. Pytanie, czy to zajmowanie się wnukami to jest takie od czasu do czasu, czy na pełny etat. Ale poza tym wnuki dorastają i ten obowiązek zwykle po jakimś czasie mija. I też jest to pytanie, czy to jest coś, co bardzo chcemy robić, czy po prostu życie nas zmusiło do tego i nasza chęć pomocy swoim dzieciom na przykład, tak, i wnukom. Ale to jest znowu oddzielny temat. Ja mam na myśli takie aktywności, takie sposoby spędzania czasu, które są dla nas fajne, interesujące, nie są zbyt wymagające ze względu na przykład na nasz stan zdrowia, bo wiadomo, Czym człowiek starszy, tym bardziej go coś tam boli, coś mu doskwiera. I naprawdę mam dużo pomysłów. Nawet nie jestem w stanie wszystkich tych pomysłów zrealizować. No to lećmy po kolei. Pierwsza rzecz, szeroko rozumiana aktywność fizyczna. Wiadomo, że każdy z nas ma jakiś tam stan zdrowia, który może powodować różne ograniczenia. Też nie wszyscy mają jakieś umiejętności, które im pozwalają na, nie wiem, pływanie na przykład. Tak? Znam osoby w moim wieku, które nie umieją pływać. Majka, pozdrawiam cię ciągle, mam nadzieję, że w końcu się nauczysz pływać. Majka to moja przyjaciółka. Wierzę, że w końcu ci się uda. Musisz tylko próbować. To taki trend osobisty mały. Pozdrawiam cię, kochana. Co ja robię? No przede wszystkim rower. Uwielbiam jeździć na rowerze i kiedyś to było tak, że no tylko w weekendy, bo po południu po pracy to już się nie chciało. Teraz oczywiście w tej chwili jest zima, więc to nie jest sezon rowerowy, ale warto się do niego <laughs> przygotować na następny sezon. Jeżeli lubicie to robić, macie rower albo możecie sobie kupić rower i wrócić do tego, co robiliście kiedyś. Słuchajcie, odkrywanie nowych ścieżek, nowych okolic, to jest super sprawa. Ja potrafię wsiąść w pociąg w SKM-kę. Mieszkam w Warszawie, więc jakby wokół Warszawy jest mnóstwo takich fajnych tras, które teraz dopiero odkrywam na emeryturze. Po prostu wsiadam w SKM-kę, jadę sobie w jakieś miejsce, z niego wracam do Warszawy albo odwrotnie, po to, żeby nie obciążać za bardzo swojego <laughs> organizmu długimi trasami. Jeżdżę też tutaj po swojej okolicy, bo jest dużo ścieżek rowerowych. Także słuchajcie, rower. Druga sprawa, no kajaki, które odkryłam tak naprawdę ponownie w zeszłym roku. Co ciekawe, pierwszym filmem na moim kanale to jest film z właśnie wypadu kajakowego ze znajomymi. No, taki zorganizowany wypad. Tu gdzieś dam wam link do mojego pierwszego filmu na tym kanale. Jak nie widzieliście, to obejrzyjcie, <laughs> zobaczcie, od czego zaczynałam. No to był taka przypadkowy dosyć wypad, ale on tak mi gdzieś zaświtał w głowie, że to jest coś, co lubię robić. Wiecie, czasem warto spróbować czegoś, czego się bardzo, bardzo, bardzo dawno nie próbowało i potem się okazuje, że to jest fajne, że fajnie jest do tego wrócić. I w zeszłym, znaczy w tym roku, w to lato, odkryłam możliwość pływania kajakami za darmo w Warszawie. I myślę, że takie możliwości macie w różnych miejscach kraju. Ja chodziłam na te kajaki nie na rzekę, nie na jakieś jezioro, tylko na fort na Bemowie. Jest taki fort, dookoła fortu jest taka woda. Jak to się nazywa taka woda dookoła fortu? Boże, skleroza. No nie wiem, dobra, nieważne. I okazało się, że można sobie tam na godzinkę czy na 45 minut wypożyczyć kajak za darmo.
Szczególnie w tygodniu, bo w weekendy jednak jest kolejka, przeważnie rodziców z dziećmi do tych kajaków, ale przecież jestem na emeryturze, mam czas, mogę rano wsiąść właśnie na rower, pojechać na kajaki, powiosłować sobie godzinkę albo dwie, ponieważ zainteresowanie o tej godzinie jest niewielkie, więc można sobie to przedłużyć. W efekcie tego kajakowania takiego no, bardzo, bardzo rekreacyjnego odkryłam drugą możliwość, tym razem już na większym zbiorniku, bo na kanale Żerańskim, czyli jakby dopływie, sztucznym dopływie Wisły. I tam też można było sobie ten kajak za darmo wypożyczyć raz w tygodniu na chyba nawet 3 godziny. A jakby końcowy efekt tego to były dwa duże spływy, w których wzięłam udział. Jeden był właśnie w ramach jakiegoś projektu budżetu obywatelskiego, drugi był już taki odpłatny, ale też z dofinansowaniem, więc to nie były wielkie pieniądze. Tu Wam też wrzucę linki do tych dwóch filmów. I powiem Wam tak, gdyby mi ktoś rok wcześniej powiedział, że ja przepłynę kajakiem kilkanaście czy ponad 20 kilometrów sama, że dam radę i że będę szczęśliwa z tego powodu, w życiu bym mu nie uwierzyła. Ale traf chciał, że gdzieś znalazłam fajną możliwość, żeby sobie poćwiczyć i to poszło dalej. I wiem na pewno, że w przyszłym roku znowu będę siadała do tych kajaków i pływała i wezmę udział na pewno w niejednym takim spływie. Póki mam zdrowie, póki mam siłę, na pewno będę to robić, bo dla mnie to jest fajne. Jeżeli wy kiedyś uprawialiście jakiś sport, od którego odeszliście, możecie do tego wrócić. Oczywiście z innym zaangażowaniem, nie z jakimiś ambicjami, ale nie wiem, może graliście w tenisa stołowego. Znam, słuchajcie, byłam w sanatorium, poznałam pana, który był rocznik, żebym nie skłamała, 38 albo 39. Był przez wiele lat mistrzem Polski seniorów w ping-pongu. Był w tym sanatorium, bo miał problem z barkiem, jakiś miał wypadek i przez to spadł na 4. miejsce. Cały czas grał w tego tenisa stołowego, był instruktorem, uczył młodych ludzi, którzy potem zdobywali też jakieś nagrody w różnych konkursach. Słuchajcie, wiek nie gra tu roli. Jeżeli macie jakąś pasję, czy mieliście, możecie do niej wrócić. W takim zakresie, na jaki pozwala wam wasze zdrowie po prostu. No dobrze, to mieliśmy ruch, inne możliwości. Ja nie mówię o czymś takim tak nudnym jak zwykły spacer. No to każdy z nas wie, że trzeba po prostu codziennie wyjść, chociaż na pół godzinki gdzieś się przespacerować. Pieski w tym pomagają. A ja mam kotki, więc raczej nie wychodzimy na spacerki takie.
Ale jest na przykład dużo grup osób, które chodzą z kijkami. Są grupy, w których można wspólnie wędrować z tymi kijkami. Można się uczyć techniki odpowiedniej, a przy okazji zawierać fajne znajomości, które potem pomagają wam spędzać czas, nie wiem, iść sobie razem na herbatkę, nie wiem, zrobić sobie ognisko przy okazji tych kijków i tak dalej. No, myślę, że tych aktywności, nie będę tu ich dalej wymieniać, bo tych aktywności, które można uprawiać na emeryturze, jest naprawdę bardzo dużo i trzeba je tylko dostosować do swoich możliwości. Ale jak widzicie po moich kajakach, można też przekroczyć te swoje możliwości, o których wcześniej myśleliście, przełamywać jakieś bariery, robić coś ponad to, co wam się wydaje, że możecie robić. Więc słuchajcie, aktywność fizyczna na pewno nikomu nie zaszkodzi, trzeba tylko się rozejrzeć i poszukać.